Cześć, cześć. A, dobra.
Nie złamie wolnych żadna klęska, nie stworzy śmiały krwawy trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój.
Jak Państwo wiedzą, każdego roku o tej porze prezentujemy wystawę związaną z Powstaniem Warszawskim. Było ich kilka, ale zawsze próbujemy znaleźć jakiś inny, może mniej znany aspekt tego wydarzenia niezwykłego. Mówię o Powstaniu Warszawskim. W tym roku chcieliśmy pokazać to powstanie takie trochę jakby bez walki, bez barykady, bez tego pierwszego frontu.
Odbiły dłuta młota kielni.
Są tu uwiecznione chwile, o których tak naprawdę nie pamiętamy, umykają nam nieco, myśląc, rozważając o Powstaniu Warszawskim. To są chwile bardzo cenne dla powstańców, dla tych, którzy wtedy walczyli w naszej stolicy. To są te chwile bez walki i stąd tytuł tej właśnie wystawy. Bez walki, czyli wtedy, gdy możliwe było pomyślenie o czymś, co sprawi nam radość przez chwilę. Bez walki, ponieważ atrybutem, symbolem stają się tu kokarda, fortepian, książka, a nawet lusterko. Takie zwykłe rzeczy, które przypominają nam, że nie możemy skupiać się jedynie na tym, co należy wykonać, na rozkazie. Aby zachować człowieczeństwo, aby zachować ludzką twarz, musimy również pomyśleć o sobie, musimy pomyśleć o bliskich.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Jak co roku Biblioteka Publiczna imienia Stanisława Staszica w dzielnicy Bielany przygotowała wystawę w sierpniu poświęconą Powstaniu Warszawskiemu. Biblioteka stara się spojrzeć na powstanie z różnych perspektyw, z różnych ujęć. W tym roku możemy zobaczyć powstanie Oczami zwykłych mieszkańców Warszawy, którzy nie brali bezpośrednio udziału w walkach, ale byli w czasie powstania w stolicy. Serdecznie wszystkich zapraszam do odwiedzenia naprawdę poruszającej i wyjątkowej ekspozycji. Chciałam bardzo serdecznie podziękować dyrekcji biblioteki za organizację tego wydarzenia, pani Justynie Wencel, dzięki której pracy i zaangażowaniu możemy wystawę obejrzeć, która ją po prostu przygotowała, oraz Muzeum Powstania Warszawskiego, dzięki któremu biblioteka otrzymała materiały do tej wystawy.
Stolicą damy krew, warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Poległym chwała, wolność żywy, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nam sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.